Znajdujemy się właśnie na drodze pomiędzy Słupskiem a Krępą Słupską. Jest to chyba najgorsza z dróg, które znajdują się w naszym regionie. Co prawda remont tej drogi ma się zacząć już w marcu, jak zapowiada Zarząd Dróg Miejskich, ale to chyba nie zwalnia zarządcy drogi odpowiedzialności za ten odcinek, który tutaj właśnie mamy, za te ogromne dziury. Przecież ludzie, kierowcy mogą sobie tutaj zniszczyć podwozie. No i wtedy właśnie Zarząd Dróg Miejskich będzie musiał wypłacać odszkodowania za pomocą swoich ubezpieczycieli. Jak widać, nikt się tym nie interesuje kompletnie.